Witam, witam, witam. Słuchajcie, tym razem Yamaha V-Star, czyli Dragstar 1100 w europejskim wydaniu. Ten jest motocykl, pochodzi z rynku amerykańskiego, dlatego się nazywa V-Star. Słuchajcie, motocykl w fabrycznym malowaniu, bezwypadkowy, nigdzie nie jest zadrapany, zarysowany, cokolwiek, nie wiem, zaznaczone, zahaczone, nie wiem, jakieś drobne może odpryski znajdziemy, ale motocykl, słuchajcie, nigdy się nie przewrócił, nigdy nie zaliczył gleby i ma zaledwie 45 tysięcy kilometrów, które oczywiście jest wpisane na dokumentach z kraju poprzedniego, bo on jest motocykl, pochodzi ze Stanów, tam jest ten przebieg oczywiście wpisany. Ja oczywiście również wpiszę go na fakturze. Mam zdjęcia z zakupu tego motocykla za granicą, jak on wyglądał. Słuchajcie, sorry, skłamałem. 47 tysięcy kilometrów. W fabrycznym malowaniu, fabryczne wydechy, dołożone parę gadżetów. No i słuchajcie, no chociażby na tarczę hamulcową wystarczy spojrzeć, jak ona ma 45 tysięcy przebiegu, a tutaj no może jest wyczuwalny, może nie ten rancik na tym. Także słuchajcie, no fajna rzecz. Lagi niepolerowane. Jest jakiś taki tutaj drobny odprysk na ladze. Tu widzimy. Nigdy nie polerowane, nigdzie nie uszkodzone. Błotniczek z oryginalnymi naklejeczkami. No szprychy, no zobaczcie, jak wyglądają szprychy. No są piękne, piękne koło, piękne tarcze, piękne zaciski. Naprawdę motocykl fajny. Tu mamy VIN tego motocykla. Dekle silnika perfekcyjne. Silnik w ogóle, słuchajcie, pięknie wygląda. Tutaj te szparunki, wszystko jest takie, jak powinno. Fajna szyba, nie bujająca się, bo jest na stopniach dość mocno umocowana. Podesty, dodatkowo tutaj jakieś, słuchajcie, to jest tylko do trzymania nóżek, też jakieś takie spaceróweczki przedłużane. Tutaj podesty dla pasażera, skórzane sakwy, oparcie dla pasażera. Cały w fabrycznym lakierowaniu, no i piękny, słuchajcie, no ten czarny w połączeniu z tym bordowym wygląda naprawdę smakowicie. Wydechy fabryczne, zobaczcie, one nigdzie nie są zadrapane, nigdzie nie są uszkodzone. A nie, słuchajcie, tu jest jakieś takie, o, coś takiego na wydechu znajdziemy. Czyli mówię, kolorystyka całkowicie fabryczna. Opona z tyłu to jest jak nowa, bym powiedział. Naklejeczki fabryczne z ciśnieniami w kołach. Wszystko jest. Kanapa oczywiście w wersji klasiku, więc za duża kanapa dla kierowcy. No piękny, słuchajcie, naprawdę piękny egzemplarz. Fajnie wygląda, fajnie się prezentuje, no i wyjątkowo, słuchajcie, zadbany, bo motocykl jest ładny, z ładnym przebiegiem. O, zobaczcie, jak te przełączniki wyglądają.
Piękne, błyszczące, wydechy są cichuteńkie, bo są fabryczne. Zobaczymy, czy to wszystko działa. Kierunek jeden działa, drugi działa. Trąbik działa, przełączanie świateł. W tym modelu chyba nie ma widocznego kontrolki świateł. A nie, jest, słuchajcie, tu się zapala. Zielona kontrolka od świateł. Także zobaczcie, jak przełączniki wyglądają. No pięknie. Naprawdę motocykl jest lusterko. Pali na dotyk. Dobra, gaszę, nie hałasujemy. Kluczyków, kluczyk jest jeden. Jest to bez immobilizera kluczyk, więc można go sobie skopiować w każdej ilości. Nie kosztuje to nic, bo tam w granicach, nie wiem, 20-30 zł. Ładne tylne koło, nigdzie nie ma tutaj rdzy na tych kołach. Tutaj znowu mamy naklejeczkę z ciśnieniami, podesty dla pasażera. No i te chromy, zobaczcie, jak one wyglądają. No lustro, lustro. Tutaj oparcie dodatkowo. Do pełni szczęścia może brakuje mu gmoli, no bo raz, że one poprawiają bezpieczeństwo, dwa, że powodują, że ten motocykl wygląda naprawdę tak majestatycznie wtedy. To wszystko jest takie tutaj, kurde, no tak jakbyśmy chcieli, błyszczące, ładne, tarcza bez rantów, także naprawdę pojeździ jeszcze długo ten motocykl bez żadnych tutaj inwestycji w te tarcze. Ja nim jeździłem, biegi wchodzą, słuchajcie, bardzo fajnie, bardzo fajnie hamuje, no, zdrowo przyspiesza, no bo jednak to 1100 jest Dragstar, więc tutaj ten moment jest dość duży, więc można śmiało nim podróżować, śmiało nim wyprzedzać bez żadnych większych zawahań. Nie jest to 650, gdzie no brakuje mu mocy, tutaj tej mocy naprawdę jest pod dostatkiem. Motocykl postaram się na dniach go zarejestrować. Mam taki plan. Więc on wczoraj przyjechał do nas, więc zaraz tutaj robię szybką relację. Jak pobiorę jakiś numerek w Wydziale Komunikacji dość szybko, to będę go rejestrował na dniach, także motocyklem będzie można wrócić sobie już na kołach, bo będzie zarejestrowany u nas w Polsce. Ale to mówię, tutaj ta rejestracja to zostawiam jeszcze w powietrzu, bo mówię, kwestia, czy dam radę w tym tygodniu pobrać numerek, czy nie, bo za tydzień wyjeżdżam na kilka dni na urlop, więc nie chcę blokować się. Może ktoś przyjedzie, będzie chciał go kupić w międzyczasie, jak mnie nie będzie. Pracownicy oczywiście Wam go pokażą, wystawią fakturkę na niego i Wam go sprzedadzą. Na motocykl sprzedaję na fakturę VAT-owską, jak to każdy motor ze Stanów, więc nie ma to znaczenia w sumie dla klienta indywidualnego, jaki rodzaj faktury. Najważniejsze, żeby to zarejestrował. No fajne, słuchajcie, no naprawdę. Spójrzcie jeszcze raz, no te szprychy jak wyglądają w takim motocyklu. No.
Wszystko takie jak powinno, nie? Telefon do firmy to 500 134 533. Motocykl znajdziecie na Otomoto, jak i na OLX-ie. Na Otomoto będzie tych zdjęć 35, na OLX-ie będzie tych zdjęć znacznie mniej, bo będzie ich tam około 5. Motocykl ze swojej oceny mogę powiedzieć, że to jest naprawdę piękny motocykl, bezwypadkowy, bez żadnej historii kolizyjnej, nigdzie nie przewrócił się, nigdzie nie jest zadrapany, nigdzie nie leżał, nic nie było malowane. Mamy zdjęcia z zakupu tego motocykla, mamy zdjęcia, jak myśmy go przeładowywali już na nasz transport również, także praktycznie każdą historię tego motocykla tutaj mamy. Zobaczcie, jak ten silniczek, tu rozrusznik, to wszystko wygląda pięknie, czyste, te kolektory. Naprawdę egzemplarz, który można będzie się pochwalić, bo wygląda pięknie. Chodzi ładnie, wygląda pięknie. Oczywiście tutaj przychodzi tablica rejestracyjna, więc nie widać tych przewodów. Charakterystyczne te odblaski dla wersji amerykańskiej, jak i również te odblaski są tutaj przy zawieszeniu przednim pomarańczowe. No moim zdaniem ten, co go kupi, to będzie mega zadowolony. No bo mówię, naprawdę wygląda to tak, jak powinno. Patrzcie, te chromy tutaj, ja tu przecieram, to wszystko jest takie czyste. No tutaj może delikatnie, słuchajcie, jest takie łuszczenie się oryginalnej farby. To jest jedyna rzecz, którą ja zauważyłem w tej chwili. Ale tak to mówię, zapraszam. Telefon do firmy 500 134 533. Motocykl znajdziecie na Otomoto, na OLX-ie. Yamaha Dragstar 1100 w pięknym bordowo-czarnym malowaniu. Dzięki, pozdrawiam, cześć.